Poruszymy dzisiaj kwestię aromatów. Moim zdaniem najbardziej popularnymi i najbardziej ciekawymi są aromaty herbata, czekolada, cappuccino, brandy, kawa czy wanilia. Mamy też również y, owocowe smaki, tak jak cytryna, jabłko, truskawka czy gruszka. Mamy już pocięty tytoń, co zrobiłem na poprzednim filmiku. No, żeby sobie urozmaicić palenie papierosów. Moim zdaniem dzisiaj, dzisiaj sobie zapalę o smaku gruszki. Jest, ma naprawdę przepiękny zapach. I mamy tytoń o smaku gruszki. W ładnym zapachu, nikomu nie przeszkadza z niepalących. A jak wiadomo, niektórzy tu nie palą, zawsze marudzą. Śmierdzi papierosami. A tak będzie ładnie pachnieć gruszką.